W ochronie zdrowia nie dzieje się najlepiej. Jak wiemy, pandemia nie ustąpiła i końca nie widać. I dlatego pierwszą rekomendacją na ten moment, jaką chciałam przedstawić, jest przygotowanie przez resort zdrowia programu zabezpieczenia państwa i obywateli przed skutkami ewentualnej czwartej fali pandemii oraz osiągnięcie maksymalnie szybko poziomu naszej odporności zbiorowej. Mimo iż w badaniach reprezentatywnych stwierdzono prawie sześćdziesiąt procent osób z przeciwciałami, to liczba zaszczepionych obywateli wciąż jest niezadowalająca. Aktualnie wynosi jedenaście przecinek dwa miliona obywateli. Szczególnie niebezpieczna jest rosnąca liczba przypadków nowego wariantu wirusa, wariantu Delta. Wariant Delta jest wyjątkowo zaraźliwy i powinien być ściśle monitorowany. I póki jego liczba jest jeszcze stosunkowo mała, a zanotowano do wczoraj dziewięćdziesiąt przypadków, to istnieje jeszcze szansa na zahamowanie jego rozprzestrzeniania. Wymaga to jednak bardzo przemyślanych, skoordynowanych i ściśle monitorowanych działań ze strony Ministerstwa Zdrowia, jak również pilnej modernizacji jednostek sanepidu. Kolejna rekomendacja to rekomendacja dotycząca wykorzystania środków finansowych z Krajowego Planu Odbudowy. Wykorzystanie tych środków nie tylko na samą odbudowę zdrowia pacjentów po pandemii, ale równocześnie na reformę całego systemu ochrony zdrowia. Postulujemy też ponownie rozwa- rozważenie zwiększenia kwoty cztery i pół miliarda euro, jaka jest dotychczas planowana z funduszy unijnych na ochronę zdrowia. Kwota ta stanowi niestety tylko dwanaście przecinek sześć procent ogółu środków K P O. Biorąc pod uwagę skalę dotychczasowych problemów w ochronie zdrowia i, i tych dodatkowych wyzwań, które spowodowała pandemia i jakie stoją przed systemem w związku z ciągłym zagrożeniem epidemiologicznym oraz bezwzględną koniecznością reformy całego systemu, kwota ta po prostu wydaje się stanowczo za mała, szczególnie w stosunku do planowanych wydatków na inne obszary.
Proponowane ponadto w ramach K P O działania na pewno nie przyniosą oczekiwanych skutków, jeżeli będą upolitycznione, a są upolitycznione. Koncepcja wykorzystania tych środków zarówno na odbudowę, jak i reformę całego systemu ochrony zdrowia powinna powstać po prostu ponad podziałami politycznymi i opierać się na długofalowej strategii dla ochrony zdrowia. O jakich pozytywach możemy mówić? To przede wszystkim wprowadzenie programu profilaktyki czterdzieści plus, gwarantującej każdemu obywatelowi, który skończył czterdzieści lat, jednorazowy pakiet badań diagnostycznych. Program ten ma pomóc oczywiście w odbudowie zdrowia po pandemii, ale także uświadomić obywatelom potrzebę takich badań. Przewidziane są trzy pakiety: pakiet dla kobiet, pakiet dla mężczyzn, mężczyzn i pakiet ogólny. Szkoda tylko, że we wspólnym pakiecie zabrakło badania poziomu witaminy D trzy, tak ważnej dla organizmu, wskaźnika odporności naszego organizmu. Cieszy też zwiększenie na ten rok budżetu Narodowego Funduszu Zdrowia o cztery przecinek trzy miliarda złotych. Jakie zaistniały zagrożenia? Przede wszystkim odrzucenie przez Sejm poprawek Senatu do ustawy o minimalnych wynagrodzeniach w ochronie zdrowia. Mimo znanej od szeregu lat niezwykle trudnej sytuacji kadrowej w ochronie zdrowia, rząd nadal lek- lekceważy ten problem i wraz z częścią posłów przyczynia się po prostu do jego pogłębiania, odrzucając słuszne postulaty Senatu. Jak wylicza środowisko pielęgniarek, jeżeli nie zainteresuje się młodych ludzi zawodem pielęgniarki i położnej, to w najbliższych latach dwieście siedemdziesiąt szpitali może zostać pozbawionych tego personelu. Zgodnie, zgodnie z propozycją rządową sto pięćdziesiąt tysięcy pielęgniarek i położnych, które stanowią pięćdziesiąt siedem procent wszystkich zatrudnionych, otrzyma takie samo wynagrodzenie jak salowa czy rejestratorka medyczna. Rozkład struktury wiekowej też nie napawa optymizmem, bo prawie trzydzieści sześć procent zatrudnionych to najstarszy przedział wiekowy pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt lat. Dzwony już dawno biją na alarm, tylko rządzący nadal niestety ich nie słyszą. Kolejne zagrożenie to zagrożenie pogorszeniem się dostępu pacjentów do podstawowej opieki zdrowotnej w związku z brakiem podwyższenia stawki kapitacyjnej dla P O Z-u. Mimo wysokiej inflacji, która rok do roku wynosi cztery przecinek cztery procent, a zapowiadana jest na poziomie pięć procent, Fundusz Zdrowia nie wyraził zgody na stosowne podniesienie tej stawki. Efektem tego może być odejście z pracy wielu lekarzy i pielęgniarek, które w wieku już będąc emerytalnym wspierają ten fundamentalny sektor ochrony zdrowia, jakim jest podstawowa opieka zdrowotna. Tylko w ubiegłym roku odeszło z P O Z-u trzystu lekarzy. Dramatyczna też jest wreszcie sytuacja pacjentów onkologicznych. W związku z nałożeniem się dwóch roczników pacjentów z ubiegłego roku i z tego roku. Oznacza to, że w tym roku będzie o co najmniej czterdzieści procent więcej diagnoz nowotworów niż w roku ubiegłym. Utrudnienia w badaniach profilaktycznych, diagnostyce, terapii onkologicznej w ubiegłym roku przyniosą niestety też tragiczne skutki w tym roku i oczywiście w latach kolejnych. Sytuację pogarszają dodatkowo braki kadrowe, a szczególnie brak zainteresowania młodych lekarzy tą specjalizacją. Trudno zatem o optymizm w ochronie zdrowia.